Eryk, oddaję ci kanał.
No mieliśmy to ustalone, także no co?
No to powiedz zasady swojego kanału, bo ludzie czekają.
Okej, dzień dobry, z tej strony Eryk i witam was już na moim kanale, bo Antoni mi w dzisiejszym odcinku oddaje kanał. I słuchajcie, ja będę robił różne filmy, bo to już będzie mój kanał, bo Antoni mi oddaje.
I, i to będą twoje pomysły, tak?
Tak, na przykład wiewiórkę będziemy nagrywać, która tam jest.
Gdzie?
<laughs> Tam wiewiórka gdzieś pobiegła.
I byłam i nagrałem ją.
O, tam jest znowu.
No.
Dobra, to, to już jest nieważne.
<laughs>
Wiewiórka zapierdziela pod autami, a chcę wam powiedzieć zasady mojego kanału. Ja będę wymyślał filmy. Na przykład ja wam mogę teraz powiedzieć, jak ja będę się witał i żegnał w filmie. No to zaczynamy od witania. Dzień dobry, z tej strony Eryk i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj ze mną jest mój brat Antoni.
To tak samo jak ja, tylko Eryk.
Wiem, tylko kamerzysta. E, może, mogę powiedzieć, nazwać kamerzysta, bo będziesz nagrywał. E, a na witanie, e, jeśli chcecie, żebyśmy dalej nagrywali takie filmy, to tyle albo tyle łapek i no i co, i do widzenia. E, I co? E, co mam jeszcze wam powiedzieć?
No.
Mm. O! E,
Jaka seria? Czy muzyka, co będziesz? Wszystko jak ja?
tu wszystkie serie będę nagrywał i jak teraz już oddaję wam taki, taki mały sekret. Jak wbijecie dwadzieścia subskrypcji na moim kanale.
O, dwadzieścia?
dwadzieścia.
Znaczy to ten sam kanał, tylko że zmieniamy nazwę. Albo ty...
dwanaście, dwadzieścia subskrypcji to robię hardkorowego pranka na tobie.
No to już wygadałeś. To na tacie może zrobimy.
Tak, na tacie właśnie. Hardkorowy prank na tacie. Nie wiem, nie wiem co zrobimy. No ale jest błoto, nie wiem, czy byśmy rzucali śnieżkami.
Ale no, no nie rzucamy. Jakiś hardkorowy mówisz.
To hardkorowy, to co ja mam zrobić z hardkorowym?
Nie wiem.
No i dowiedzieliście się, jak już będzie występował mój kanał już na całe życie. A więc bez przedłużając, do widzenia i na razie.